Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Dying Lighta. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku udało nam się zrobić quest dla Tolgi i Fatima, czyli zdobyć żarówki, nie, zdobyć sonar, tak to było, zdobyć sonar. A w tym odcineczku, towarzysze, myślę, że pójdziemy sobie do Jafara i zrobimy sobie jego questik z czym? No z tymi bombami, które on wymyślił.
Z tymi bombami.
Tymi bombami, no dynamitem, o, chodziło mi o dynamit oczywiście.
Dobrze, że tu jesteś. Idź do Kurta, on ci wszystko wyjaśni.
Okej, więc chodźmy do Kurta. A to nie był ten, co tak się srał strasznie? Nie, to ten drugi jest.
Crane, ten twój dynamit przerobię na bomby odłamkowe. Poszatkują zarażonych jak kombajn. Połączę go z petardami i garścią odłamków, ale kilku rzeczy mi brakuje. Przede wszystkim odpowiedniej obudowy. Akumulator z ciężarówki byłby idealny. Na estakadzie stoi wielka ciężarówka. No, może nie stoi, a bardziej zwisa. Ale wysportowany z ciebie gość. <laughs> Dasz radę.
No, będę rzucał w zombie akumulatorem. To sobie to wyobrażam.
To brzmi sensownie.
Dokładnie. O kurde, to jestem wielki.
O kurde, zwaliłem!
No, to też jest niebezpieczne, jak się trochę zwali, majorze. Bo jakby ktoś nie wiedział, towarzysze, nasz major też już ma linkę. Tak jak my.
O nie, znowu zwaliłem.
Okej, i gdzie to jest? A to jest ten akumulator. Szukaj. A już możemy wracać w sumie.
A, super.
Fajnie.
O nie!
Szybka i przyjemna misja według mnie. To jest tutaj? Nie, to jest ciut dalej. To jest tutaj właśnie. Więc ja czekam już, majorze.
Mam ten
No już jestem.
Okej.
akumulator, Kurt.
No, to mamy obudowę. Teraz będę potrzebował metalowych elementów ze złomowiska na odłamki. Do tego jeszcze cukier i kable. Poszukaj w sklepach albo magazynach. Przynieś je, a zrobię ci bombę, która załatwi setki zarażonych za jednym zamachem.
Wchodzę w to.
Cukier i kable chyba akurat mamy.
Części metalowe też.
To może robić za odłamki.
Dobra robota.
Zanieść.
Cukier, choć trochę brudny.
A, dobra, to już.
Te kable się nadadzą?
Nadadzą się. Dobra, to mamy wszystko. Daj mi trochę czasu. Dam ci znać, jak skończę.
Okej, w sumie przyjemna misja.
No, chodźmy może do tego wykrzyknika.
Właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyśmy do tego wykrzyknika poszli.
Co się dzieje?
Ktoś ewidentnie musiał włączyć antenę. Odbieramy sygnały z całego miasta. Jeden z nich jest od grupy Hansona. Hanson zajmował się ochroną wieży, ale uważał, że budynek nie jest dość bezpieczny. Chciał przenieść wszystko w inne miejsce. Oczywiście Brecken nie chciał o tym słyszeć. Tak więc Hanson i kilku innych opuścili wieżę. Od tego czasu słuch po nich zaginął aż do dziś. Masz, sam posłuchaj.
Tu Sereb, jestem z grupą Hansona. Zdarzył się nam wypadek i potrzebujemy pomocy. Obawiam się, kto jeszcze słucha, nie będę więc wchodził w szczegóły. Proszę, przybądźcie szybko.
W kółko to samo.
Czy Brecken o tym wie?
Powiedział, że dopóki z nimi nie porozmawiamy, wysyłanie kogokolwiek jest zbyt niebezpieczne.
Przejdę się tam na zwiady.
Byłoby dobrze. Hanson rządził żelazną ręką. Nie wiem, jak cokolwiek mogło pójść u nich nie tak z nim u steru.
Okej. Ja myślę, że to też będzie w miarę fajna miejsce. Już ją wyekwipuję, myślę, majorze.
Cudownie.
Więc grupa Hansona to jest daleko? No trochę daleko jest, ale myślę, że możemy się tam przejść. Okej, tutaj przejdziemy tutaj na mościk. I co? Tutaj nie będzie trzeba.
O nie, on pluje na mnie totalnie.
No wiem, ale ja go ominę, myślę. Nie będę musiał go... Znaczy nie chcę mi się z nim pierdzielić, że tak to ujmę brzydko. Kurczę, no ten sprint trochę by się przydało ulepszyć.
No.
Jednak szybko się męczę. Chociaż ta linka mi pomaga, ale to i tak.
O nie!
No, przechodzimy na to. O, bezpieczna strefa. Pójdę sobie do sklepu w sumie tutaj. Czego by nie.
No to jak bezpieczna strefa, no to bezpieczna strefa.
Crane, tu Kurt!
No.
Bomba gotowa, możesz przyjść!
A, fajnie.
O.
Okej, wpadnę po drodze.
No to...
Znaczy nie, no wiem, że jak wrócimy sobie, to tam porozmawiamy, ale <laughs> mógł wcześniej to powiedzieć. A w sumie czekaj, czy ja mam coś do sprzedania może? No coś tam mam do sprzedania, więc w sumie mogę sprzedać. Tutaj mogę to handlować. Więc sprzedamy sobie tą pałkę, bo jest słaba. Te 5 nożyków w sumie też mogę sprzedać. Sakiewkę zresztą. Papieroski.
Papieroski?
Papieroski, dokładnie. Tutaj jakieś siekierki mam. Sprzedam tą gorszą. Zawsze jakieś pieniążki. No i sobie pójdę, już zacznę iść tam do Hansona. Dobrze, mogę tu przejść? No, mogę tu przejść. Bardzo dobrze. O, i już chyba jesteśmy na miejscu. Mi się wydaje, że to były chyba te dwa budyneczki. Tak czy nie? Tak.
Jafar, tu Crane. Jestem na miejscu. Cały budynek jest pod prądem.
To robota Hansona. On pierwszy opracował elektryczne pułapki. Ma do tego dryg, bez dwóch zdań.
O nie!
Co się stało, majorze?
Żyję.
O nie, ktoś pluje na nas totalnie. A wyłączymy te generatory już. Ja pójdę ten jeden, może majorze, ty drugi.
O nie! Musimy wyłączyć generator.
No tak.
A go nie wyłączyłeś.
No ale tu jest drugi, tak.
Wyłączę to.
Po prostu nie zauważyłem go za pierwszym zamachem, ale jak już pobiegłem dalej, no to...
O, rzut.
Znalazłem Hansona. Wygląda na to, że spadł, a później wykończyły go gryzonie. Nie żyje już od dłuższego czasu.
A co z pozostałymi?
Dam ci znać, jak coś ustalę.
Powiem szczerze, szkoda. Gdzie go znalazłeś, majorze?
No tam stałeś na tym budyneczku. Była taka mała kaciapka.
A, dobra, wiem, o co chodzi.
Nie. Dobra, ja stąd spadam.
Czy to jest on, te małe części?
Jezu.
Szkoda go.
O nie! O nie!
Chwila, majorze, ci idę pomóc. O, majorze, uważaj, tam jest w ogóle ten wielki.
A. O, w dupę faktycznie. Dobra.
Kurczę, kurczę, kurczę.
On nie chce użyć do mojej serii full auto. O, jednak chciał.
A majorze, będę ci tu bronił.
Dobra, otwarte. O nie! O!
Spokojnie. Wiem, co robię. No, zbadamy okolice. Czy tu można wejść jakoś? Na przykład tutaj? O.
Ja może polecę po zrzut.
On jest chyba daleko.
No nie aż tak daleko bym powiedział.
To nie wiem. Można niby pójść w sumie. Bo i tak też mam niedaleko do nowego levelu, więc też sobie bardzo chętnie pójdę po ten rzucik.
Dopóki tam może ludzi Raisa nie być, to w sumie czemu nie?
No, masz rację, majorze, masz rację.
No nie!
Jakiś zombiak. O, jeszcze jest zdarzenie losowe obok.
Nie! To losowe zdarzenie! O nie! Linka mnie nie złapała!
Aha, fajnie.
Co? Bardzo...
Chyba strzeliłeś, majorze, w butlę.
Chyba.
Nie, chyba na pewno.
Tak miało być.
<laughs> Dobrze.
Tak Bóg chciał.
O, wzrost poziomu siły, idealnie. 21.
Zdążyli już niestety okraść.
No niestety, ale chociaż ten jeden jest.
I flary trudno niczego mi się nie przydadzą.
Masz rację. No w ogóle mam jakiś inny pistolecik, który ma 8 amunicji max w jednym magazynku. Okej. Idziemy, idziemy, idziemy. I ile jeszcze zostało? Niedaleko. No właśnie, to już tutaj. Kurczę, kolejny się zrespił wielki. Młociarz. No idę sobie może na dach. Tak szczerze, bo mi się wydaje, że oni mogą być chyba na dachu.
Ile was? Tych biegaczy.
O, widzę, że tu są jacyś ludzie. Chyba umarli.
Proszę, przybądźcie szybko.
Aha.
O nie! Kuźwa, jakie kombo dostałem.
Chyba umarli już. Bo jestem na dachu i widzę, że wszyscy są martwi.
Proszę, przybądźcie szybko.
Tutaj.
No nie!
Się na wypadek.
To gdzie?
Kto jeszcze słucha, nie będę więc...
Aha, o Jezu, mam 1 HP.
Przybądźcie szybko. Tu Seref. Jestem z grupą Hansona.
Okej. Mam. Co oni mieli? Notatka. Podaję okolice, ale ja widzę, że oni tu nie żyją.
Jezu.
Chyba, że tutaj coś jest ewentualnie. Mhm. A może chodź, nie pierdziel się tam, tylko chodź tam na górę zobaczyć. To chyba, nie wiem, czy ja nie potrzebuję ciebie, żeby tutaj wybadać. To nie mogę nic mi zrobić, prawda?
Nie!
Dyktafon, o.
Mówi Seref. Wygląda na to, że nie mamy już wyjścia. 2 tygodnie temu Hanson spadł z rusztowania tuż po uruchomieniu systemu. Ale teraz cały budynek jest pod prądem, a my jesteśmy uwięzieni tutaj. Nikt nie odpowiada na nasze prośby o pomoc, a zapasy już się nam skończyły. Zostało nam tylko trochę cjanku, który Hanson zabrał ze sobą na wszelki wypadek. Biorąc pod uwagę dostępne możliwości, wspólnie postanowiliśmy pójść tą drogą. Mogliśmy próbować kanibalizmu, ale wtedy bylibyśmy tylko cwańszymi gryzoniami. Tak będzie lepiej. Poza tym chyba nie tacyśmy cwani, skoro daliśmy się tu tak uwięzić Hansonowi, prawda? Dzięki za znalezienie nas, kimkolwiek jesteś. Przepraszam za bałagan. Mówił Seref Hasan.
Szkoda.
Jafar, znalazłem resztę jego grupy. Nie żyją. Popełnili samobójstwo.
Co? Dlaczego? Co tam się stało?
Hanson włączył prąd, aktywując wszystkie zabezpieczenia, po czym spadł i sczezł. Pozostali utknęli na dachu bez żadnej drogi ucieczki.
Spadł?
Kiedy skończyły im się zapasy, postanowili się wypisać.
Nie mogli dostać się do budynku?
Tylko Hanson miał klucz. Chyba nie ufał pozostałym.
Nie.
O.
Hanson nigdy nie ufał nikomu.
Szkoda, że oni mu zaufali.
Dzięki, że to sprawdziłeś, Crane. Bez odbioru.
Myślałem, że w locie da się używać linki.
Ja też.
To nic, mam kolejny poziom przetrwania, mogę umierać. Teraz nawet jak stracę, to nie stracę zbyt wiele, bo mam kolejny poziom. Dobra, czyli musimy wrócić do Kurta, a wrócimy sobie. A, bo w sumie jeszcze zdobędziemy sobie właśnie
Tą bombkę.
tą bombkę właśnie. Więc tym lepiej właśnie, majorze. Wrócimy sobie jeszcze tam. Jeszcze mamy w sumie 7 minut odcineczka, więc można jeszcze coś porobić. Jakieś skrytki sobie wziąć. Mamy jakąś skrytkę może po drodze. No w sumie mamy. Jak pójdziemy sobie do Harana, to później możemy iść na most i tam jeszcze będzie jedna skrytka od Osmana. Sobie dopełnimy, bo tam chyba to będzie ostatnia skrytka, bo on miał 3. No nawet lepiej. O, tutaj mamy szkołę. Właśnie. Idziemy sobie w tą stronę, proszę bardzo. Na most. Nie na most, tylko na dach.
Na most.
Dach. Ale tu się da wejść, co ciekawe, do tej szkoły jeszcze. I na most też. Z skoku da się używać, a jak się skacze, to się nie da.
Super, cudownie.
Dziwne. Bardzo dziwne.
Śmierdzi ci rybą, tak?
Dokładnie. No, uleczymy się tutaj. Okej, i już widzę, że jesteśmy w środeczku. Możesz się przeteleportować do mnie, majorze? Czy jesteś blisko?
Znaczy jestem blisko.
A, okej. Ja sobie popatrzę przy okazji zadanka, jakie mamy tutaj do zrobienia. Późniejsze. Tutaj te zioła, tutaj te ogniki nocą. Dobra, to zaraz zrobimy. No dobra, czekam, czekam.
Masz dla mnie bombę?
Mam prototyp, jest na stole, gotowy do próby generalnej. Tu zaraz jest zabarykadowany tunel. Za dnia roi się tam od przemieńców, ale nocą powinno być w miarę czysto. Nie znajdziesz lepszego miejsca na przetestowanie bomby.
Wypróbuję to w tunelu i opowiem ci, jak było.
Jedna uwaga, pamiętaj o petardach. Bomba wybuchnie, jak tylko przestaną strzelać. Dzięki temu będziesz wiedział, ile masz czasu, żeby zwiać. Powodzenia!
Okej. Przyda się. Kurde, duża ta bomba jakaś.
A gdzie jest ta bomba?
No obok. Znaczy ja wziąłem, ale nie, ty chyba też powinieneś mieć, czy nie masz?
Nie, nic nie mam.
A, to ja już wziąłem.
Może to i lepiej?
Może to i lepiej, masz rację, majorze. Chodź. A, nocą bombę w tunelu. Ale to chwilę, to...
<laughs>
Jak to ma działać? To ja... Nie wiem. Aha, mam w nocy, a w dzień... Dobra, już wiem, o co chodzi.
O, losowe zdarzenie.
Widzę właśnie. A nie, to jest sklepikarz. A to i tak.
Potrzebujesz czegoś? Mam to na stanie.
Strzały elektryczne tu, części metalowe i plastik.
Co? To jakiś mieczyk jest.
Mieczyk, a zobaczę.
Ja mam taki kordelas. I to wygląda jak mieczyk.
Ja mam maczetę myśliwską. Za 200.
Ja mam kill off, który ma 263 damage'a.
U mnie najwięcej ma 240 z tego co widzę. Dalej to po 300.
On najwięcej ma sierp, ale on jest za specjalną walutę.
Znaczy nie, to nie jest specjalna waluta, tylko to jest poziom.
A, poziom. A.
To nie jest specjalna waluta, spokojnie.
Myślałem, że specjalna waluta.
Nie, nie. To wiesz co, majorze, skoro już jesteśmy tutaj, to chodźmy sobie może na ten mościk, tylko chwilę, gdzie jest? O, tutaj chodźmy na ten mościk, sobie zbierzmy tą skrytkę i sobie zakończymy idealnie odcineczek po tym, jak zbierzemy to.
O, wzrost poziomu zwinności.
O, widzisz jak przyjemnie? O, właśnie, przecież to się też ten, też się zbawinność przez tą linkę. No i to się rozumie. To się rozumie. O, co to jest? Jakieś zioła? Wezmę. Tutaj przejdziemy w tą stronę, po tych wagonikach i później na ten mościk.
O, w dupę toż to duży grubas. Bardzo duży grubas.
Bardzo duży, to prawda. Czy to jest ten wybuchowy?
Nie.
A, to dobrze.
Nie tym razem.
To czuję, żeby się już nie było wtedy. Okej, dobra. Budyneczek sobie wejdziemy może. I tutaj niedaleko powinna być właśnie ta skrytka, którą nam Osman tutaj udostępnił. O właśnie, to jest tutaj, tylko gdzie tu wchodzi? W tą stronę? O, to się w tą stronę wchodzi, okej. Otwieramy. O, i kolejne tutaj do otwarcia. I to nawet nie ten. Nie zamknięte. O, amerykański pistolecik. A tutaj trzeba otworzyć amerykański.
Amerykański.
I ładny.
Co to za... O, w dupę to jakaś dobra broń jest.
I ładny amerykański.
Kurczę.
Amerykański.
Ładnie. Nie mogę tego otworzyć. O, o.
A czemu chcesz przyjąć 3 flary?
Po co mi flary? A co, nie masz...
O, to poszukałem.
Nie mogę sobie do... Nie, ja nie zbieram flar. Ja wszystkie odłożyłem do skrytki.
Co to za karabin?
A cóż to tutaj? O, jakaś maczeta i sakiewka. O, to na lewo. Udało się. Myk, myk, myk. I tutaj jest... O, a to jest ładna broń. Bardzo ładna broń. O, i tutaj, o kurczę, jeszcze jakieś petardy, bomby. Bardzo ładnie. Jakaś statuetka. Wszystko, co by nam było potrzebne. Chemikalia. Jeszcze? Mamy tutaj. A tutaj na dole jeszcze jakaś amunicja. To twoja amunicja?
Raczej nie.
A, okej.
Właśnie, ja sobie rozdam punkcik zwinności.
Ja sobie rozdam poza już odcineczkiem, myślę, moje punkty, ale jak na razie myślę, że będę wam dziękował bardzo wszystkim za oglądanie, bo już będzie 20 minuta.
O!
Więc jak oczywiście na razie, więc jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam was oczywiście do pobierania G jak Grzesznik i do zostawienia dzwoneczka, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału. I co, towarzysze, widzimy się w następnym odcineczku. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.